Dzień dobry, dzisiejsza moja obiadokolacja. Tu rukola, koperek, jabłuszko starte, pół jabłuszka starte na grubych oczkach, te zielone dudki cebuli i czosnku. Tutaj papryczka, pół papryczki starte na grubych oczkach. Teraz mam, to jest kozłek lekarski, inaczej waleriana. Z tego kozłku lekarskiego robią te krople na serce, na uspokojenie, prawda? I ja to posiałam dzisiaj, kiedyś siałam, ale zniknęło. Teraz w tym roku posiałam, dwa krzaczki wyszły. Teraz na wiosnę jeszcze posadzę więcej. Liście, zielone liście nie mają takiego specyficznego smaku jak korzeń. Korzeń ma niesamowity ten zapach. Ja uwielbiam ten zapach korzenia. Jak zrobię więcej, uhoduję, to może i będę wykopywać korzeń z waleriany, z tego kozłka lekarskiego. Tak, teraz buraczek czerwony, surowy oczywiście. Tu, tam gdzie korzeń, były takie twarde troszeczkę te skóra, to tylko ścięłam, tu tego korzenia ścięłam, a skóra zostaje umyta i będę tarła z tą skórą. Widać? Dobrze. Trę na drobnych oczkach. Trzeba na drobnych oczkach trzeć, bo buraczki są twarde, prawda? Żeby łatwiej było zjeść to. Nawet kto ma zęby, żeby było łatwiej zjeść, żeby się połączyło z resztą składników surówki. Teraz buraczki surowe przeważnie się je tylko w ćwikłe, a trzeba jeść na surowo, bo kto ma zaparcie, bardzo jest pomocne. A zaparcie ma prawie każdy człowiek, który się odżywia tradycyjnie.
Także trzeba dużo jeść surówkę, surowych buraczków. Sok albo tak jak ja, surówkę zrobić, zjeść. Oczyszcza krew, bo sam kolor też mówi o krwi, prawda? Że bardzo lecznicze. Oczyszcza krew, bardzo pożyteczne. Oj, to spadło. W zimie, kiedy nie ma tych pomidorów, tych z lata, to ja nie kupuję, tylko robię bez pomidorów. No chyba że trafi się mi te pomidory, jakie to były, te małe. Wtedy mogę dać te małe pomidorki. Papryczkowe, o, tak się nazywają. Tu mam starte pomidory. Tu wlewam. Kozłka lekarskiego do koktajlu zielonego przeważnie dawałam, ale dzisiaj dla Was do surówki daję. Pół łyżeczki soli morskiej i to mieszam. Zobaczymy, jak wyjdzie. Jabłuszko bardzo świetne połączenie. W zimie wiele tych i pietruszkę korzeń, i selera. Zresztą będę nagrywać jeszcze z innymi warzywami, co u nas jest jeszcze do jedzenia. Tak, i kolor prześliczny, kolor piękny. Także, no w zimie paprykę też nie daję, bo nie chce mi się tych <laughs> plastikowych pomidorów i papryki dawać jeść. A teraz jest nawet ze swojego ogrodu ta papryka dzisiejsza. Także taka surówka pożyteczna. To właśnie mój obiad. Bez gotowania, bez czekania, bez stania przy kuchence. Smaczne, zdrowe, bez żadnych dodatków. Chleb, ziemniaki, czy gotowane kaszy, ryż gotowany i tak dalej. Bez żadnych dodatków. Tak powinien jeść każdy człowiek. Samo zdrowie. Olej konopny tłoczony na zimno.
Olej rzepakowy tłoczony na zimno. Olej słonecznikowy tłoczony na zimno. Zaraz wymieszam i skosztuję. Bardzo dobra surówka. Na wszystko, oczyszcza organizm i tak dalej. Człowiek je i uzdrawia się. Najtańszym kosztem. <laughs> Najtańszym kosztem. <laughs> A tak trzeba ile wydać? Bardzo dużo. Ten, kto choruje, wie, ile traci pieniądze na lekarstwa. Prawda? Tak. Zaraz skosztuję. Pychota. Pycha. Naprawdę. Naprawdę. Niesamowity smak. To połączenie takie ciut kwaśne. Ci pomidory były kwaśne. Nie wiem, ciut troszeczkę kwaśne, ale smak niesamowity. Pychota. Bardzo polecam taką surówkę. Jak nie macie tego kozłka lekarskiego, to nie musi być. Możecie zrobić bez. A ja pokazałam, że można używać kozłka lekarskiego też. I do surówek, i do koktajlów. Dziękuję, polecam.